Siemanko, witajcie w kolejnym materiale. Tak jak mówiłem, uprawiam pod kukurydzę i miałem nagrać z tego jakiś materiał, także nagrywam. Dzisiaj jest 29, czwartek. No i lecimy z tematem. Zacząłem uprawiać pod kukurydzę wczoraj, w środę. Też tam od rana miałem jakiś wyjazd, ale zacząłem po południu od 14. I nawet taki fajny wynik mi się udało osiągnąć. Fakt, że na dużych działkach, ale robiłem no dość długo w nocy, bo w pół do trzeciej zjechałem i zrobiłem 27 hektarów. I akurat przed wyjazdem wczoraj na pole zatankowałem sobie do pełna, wróciłem, to już praktycznie miałem na rezerwie, także wiele nie zostało tego paliwa. No i jak dzisiaj zatankowałem, znowu wychodzi na to, że gdzieś tak plus minus z przejazdami około 7 litrów na hektar spalam, a wyszło mi takie dobre 2 hektary na godzinę. Także gdzieś 15, może 16 litrów na godzinę, ale mówię, no 2 hektary na takich dosyć poręcznych polach. Wczoraj robiłem w 6 działkach te 27 hektarów. Dzisiaj przyjechałem tutaj na koniec gminy jakby, na najdalszy zakątek, że tak powiem, 10 km od gospodarstwa i zaczynam od końca działki, lecę po kolei. Tu jestem teraz na początku, pierwsze działki. Tutaj przejeżdżam z takiej działki, no widzicie, tu droga polna dzieli i tu razem jest 2,20, tam jest hektar, moment, hektar, półtora hektara, chyba tu jest 60 coś arów, no coś takiego, 2,20 jest razem. Tu jest nawet fajna ziemia, 2 lata temu tu miałem buraki cukrowe. A teraz jest plan, żeby tu na tej większej działce 1,5 hektarowej, tu jest blisko drogi asfaltowej. No i tu chyba, no na to wygląda, że tu na tej działce będę chciał zrobić poletka z kukurydzą. Mam nasiona z firmy KWS na poletka. Tutaj od Patryka dostałem też kilka odmian z Pioniera nasion, także no w sumie będzie coś koło 10 odmian. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sam dla siebie jestem ciekaw, bo wiadomo, tej kukurydzy w moim przypadku sieje się sporo i to coraz więcej z roku na rok. Raz ma na to wpływ pogoda, przede wszystkim warunki glebowe sprzyjające tej uprawie. No i trzecia kwestia, że tak jak w moim wypadku kukurydza jest stosunkowo mało pracochłonna i tak jak ja sam praktycznie działam na gospodarstwie, to jestem w stanie ogarnąć nawet większy areał. No większy areał, no dla kogoś większy areał to jest 1000 hektarów. Dla mnie w tym roku 55-57 hektarów to jest taki areał realny do zasiania, do osiągnięcia. I tak jak mówię, no wczoraj uprawiłem 27 hektarów. Nawozy przedwczoraj rozsiałem na całość, prawie 60 hektarów, także powiem tak, no wiele osób też twierdziło, że zakup rozsiewacza 3-tonowego w takim gospodarstwie jak moje to jest duża przesada. No i być może jest, ale zobaczcie, przychodzi taki czas, że trzeba, te terminy troszkę gonią, szczyt sezonu. No i kurczę, 60 hektarów ogarniam po całej gminie, nawet w dwóch gminach jednego dnia. Nikt mi nie musi tych nawozów dowozić, bo nie ma kto tak naprawdę. Więc taki rozsiewacz jest idealnym moim zdaniem wyjściem z sytuacji. Gdybym miał jakieś, nie wiem, 1000-1500 kilo, to bym 2 dni jeździł z tymi nawozami. A tak to zapinam do Jaśka i robota idzie. Uprawiam oczywiście talerzówką, staram się na jakieś takie tam 5-8 cm w tych granicach. Wiadomo, jak jest glina, górki gliniaste, to staram się głębiej, żeby trochę rozdrobnić, bo już takie bryły się porobiły, się zeschły po prostu tej gliny. A w piasku, no to wiadomo, że płytko, żeby tylko przemieszać tą wierzchnią warstwę, nawozy, nie chcę głęboko tam mieszać i wysuszać tej ziemi dodatkowo. Standardowo mozaiki, jak to u nas, dołki piaszczyste, górki gliniaste, tam na końcu działki tej dłuższej jest jeszcze niedawno woda stała, nie mogłem wjechać, dzisiaj już przejeżdżam. Ogólnie z całego areału mam gdzieś pół hektara, 70 arów pod wodą, gdzie nie ma szans zasiania, ale no to pogodziłem się z tym, no taki mamy rok. Ważne, że wszędzie indziej jakoś tam daje się na razie wjechać. No i robota idzie, robota idzie, na jutro jest piątek, od południa teoretycznie tutaj kolega ma mi przyjechać, zacząć siać. Zobaczymy, jak to będzie szło. Na niedzielę jakieś duże opady są zapowiadane deszczu. Także no ale do niedzieli. Wiem, że wczoraj ten kolega też od rana do 15 też u znajomego siał, 24 hektary zasiał, także ten siew na poręcznych działkach to idzie. Nawozy będę dowoził mu, żeby nigdzie nie musiał jeździć i nasiona. Także myślę, że jak zacznie takie te działki po 11, po 8 hektarów, to powinien lecieć z tematem. Jeżdżę na biegu D, półbieg trzeci, obroty między 1500 a 1700. Prędkość, nie wiem, tu jest wałek zaraz, prędkość, nie wiem, czy to widać. 9,8, no tak między 9,5 a 10,5 jeżdżę. No i ogólnie to mi pozwala tą 3-metrową talerzówką zrobić takie dobre 2 hektary, no 2 z haczykiem, no ale 2 przyjmuję na godzinę, tak? No i robota, tak jak mówię, w miarę idzie dość fajnie. Tutaj właśnie na tej działce, na której teraz jestem, to jest czwarta klasa, cała działka jest w czwartej klasie. Tutaj chcę zrobić te poletka, działka jest dość wąska, ale długa, także po 6 rzędów w każdej z odmian będę chciał zasiać. Wiadomo, jest troszkę zabawy przy tym siewie, ale no tak jak mówiłem, przede wszystkim dla siebie chciałbym zasiać, żeby mieć porównanie odmian, które lepiej się sprawdzą, które gorzej dla mnie, ale też no będzie widać, postaram się coś nagrać, przecież wiadomo, potem ze zbioru, z ważenia, żebyście i wy wiedzieli, jak to tutaj u mnie, przynajmniej w centrum kraju, wygląda. Tak jak mówię, tu jest 2,20, tam jest sprzężyna sąsiada, potem gdzie drzewa to droga i następna działka, potem 4 hektary za drogą, potem w sąsiedniej miejscowości hektar 30 i potem będę się przesuwał już coraz bliżej domu z tą uprawą.
Także tak to wygląda. No tych hektarów jeszcze jest do uprawienia. Jeszcze na 2 hektarach muszę zrobić poprawkę z herbicydem na pszenicy. I to wypadałoby zrobić dzisiaj, bo już no pierwsza ciepła noc była bez mrozu. No i w sumie już najwyższa pora. Ogólnie te pszenice mam późno siane, nie robiłem jeszcze tej jedynki. No ale to myślę, że już no chciałbym zasiać po niedzieli. Zobaczymy, w poniedziałek prognozują tutaj dla mojego regionu około 35 litrów opad. Także no jakby tak doładowało deszczu, to kurczę, w tych mokrych polach to praktycznie na 2 tygodnie się nie wiedzie. Tu gdzie chciałem kukurydzę zasiać, także ogólnie siew rozpoczynam. Planuję rozpocząć kukurydzę, jak tylko tu kolega przyjedzie z usługą od tych najmokrzejszych działek. W razie gdybyśmy nie zdążyli, gdyby się coś wydarzyło, to wiecie, potem na tych piaskach to w każdej chwili się wiedzie, a jednak no jak dopada, to jak tutaj widać, tu nie mogłem wcześniej gruberem w ogóle ujechać z nawozami, także tak to wygląda. Ogólnie tutaj obornik też poszedł 15 ton, to chyba nagrywałem też tego indyczaka, 15 na hektar, niewiele, ale myślę, że w miarę, no coś tam powinien wnieść. Zaraz wam wyjadę stąd z tego mokrego zakątka i wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No jest jakaś tam obawa o dziki, tu są takie zadrzewienia, zalesienia i tu bardzo dużo w okolicy jest sianej kukurydzy. Sąsiedzi też sieją, także zobaczymy, jak to z tymi dzikami wyjdzie, ale no trzeba być dobrej myśli, no nie ma co tam. W tamtym roku odpuściły dziki, także liczę na to, że i w tym roku jakoś to jakoś będzie, damy radę. No ale to czas pokaże, czas pokaże, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, wyjdę wam pokażę, jak to wygląda, jak wygląda uprawione. Tutaj od jesieni, ogólnie jesienią to była wysiana facelia, ale dość późno, pod koniec sierpnia. Ona zbyt wielka nie urosła, oczywiście wymarzła w tym roku. No i było takie nie wiadomo co, zobaczcie, poprzednio tutaj przed plonem była pszenica. Tutaj kępka jakaś, o zobaczcie, no są samosiewy zbóż, widać. O, i co jest coś pięknego, proszę, proszę, dżdżowniczki. Bogate życie biologiczne, jedna, druga. Ogólnie dżdżownic jest multum w tym roku, widzę, ziemia jest wilgotna. Nie wiem, czy to zasługa też, czy tylko, ale myślę, że też uprawy uproszczonej, tak przynajmniej mi się wydaje, ale no dobrze, dobrze, to jest akurat pozytyw. Zobaczcie, tak to wygląda po talerzówce, nie jest idealnie równo, ale aż tak do tego mocno nie przywiązuję wagi. Ważne, że jest przemieszana wierzchnia warstwa, troszeczkę ten wał zagęszcza, chociaż mógłby to robić lepiej, szczególnie na glinie, ale no to już jest temat na inny materiał. Akurat ten wał jest to chyba najsłabszym ogniwem tej maszyny. Jeszcze deflektory boczne są słabe, bo się luzują one, trzeba co tam powiedzmy 30 hektarów je dokręcać. No i zobaczcie, jak to wygląda. No tutaj obornik był przemieszany gruberem, widać, trafiają się kawałki obornika. Po talerzówce praktycznie już tego nie widać. Myślę, że dość fajnie to jest wymieszane.
No i tak jak mówię, zobaczcie, sporo materiału jeszcze, resztki słomy. Tutaj była pszenica dość fajna, gęsta, tej słomy było multum, była pocięta, także no po takiej słomie to i życie, tak? Biologiczne ma prawo bytu. Wiadomo, no jak to działa, dżdżowniczki muszą się czymś żywić. No i tak to wszystko wygląda. Ja działam dalej, bo tak jak mówię, no to są pierwsze działki dzisiaj, a tych działek jest sporo do ogarnięcia, pewnie nockę będzie trzeba zrobić. Wczoraj mi się tak fajnie robiło, miałem zjechać wcześniej, ale jeszcze jedna działka, no i wyszło do wpół do trzeciej. No ale 27 hektarów przygotowane, także zarąbiście. Zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. Pewnie też nockę się zrobi, żeby jutro już... Teoretycznie mógłbym jutro uprawiać, jak zacznie mi siać, puścić go na większe działki. No ale wiadomo, jak to jest, tutaj mu nasion braknie, tu trzeba nawozy dowozić. W podsiewacz ogólnie na wszystkie działki idzie superfosfat 200 kg na hektar. W tym roku bez polidapu, polidap bardzo drogi. Superfosfat gdzieś tam wcześniej kupiłem po 1400 chyba brutto. Także nie kombinuję. Ogólnie co do nawożenia kornkali, w zależności od zasobności na danej działce od 100 do 250 kg poszło. Co do azotu, no to minimalne dawki w postaci saletrzaku. Tu chyba widać, saletrzak miałem drobny w tym roku, widać taki o żółty, drobniutki. Od 100 do 150 kg saletrzaku tylko na start. Nic więcej nie przewiduję. Dlaczego saletrzak, a nie mocznik? Również ze względu na cenę. Mocznik w tym roku horrendalnie drogi. Saletrzak miałem kupiony i to taki spory zapas mi się akurat zrobił w ubiegłym roku. Tak jak saletrę kupowałem przed żniwami, taki saletrzak po 790 zł. Także dzisiaj mocznik jest 1930 u mnie w okolicy. A ja tak mówię, no raz, znaczy wiadomo, że pod kukurydzę mocznik jest super, bo tak naprawdę siejąc go pod korzeń, wszystkie procesy, które on przejdzie, zanim zacznie być uwalniany dla rośliny, jest wtedy idealny moment, kiedy kukurydza może go pobrać. Ale no minusem jest takim, że mocznik dość ostro zakwasza glebę, saletrzak aż tak nie zakwasza. I tak jak mówię, no cena tutaj, cena czyni cuda, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Obornik mam prawie na wszystkich polach, jak nie w tym roku, to w ubiegłym dany pod kukurydzę. Także było trochę zabawy. Wiadomo, że jest multum azotu. Mam wyniki badań obornika, analizy, wrzucę to może na społeczność, albo w ogóle to nagram odcinek o tym. Tam jest po prostu, takie są zasobności, że to jest bomba, szczególnie jeśli chodzi o azot. Także tutaj myślę, że trzeba ograniczać to nawożenie i nie szaleć. No i tak to wygląda. Dobra, widzę, że mi się kończy pamięć na telefonie. Zresztą no nie przedłużam, czas się brać za robotę. No i co? I lecimy, tak? Kolejne hektary lecą. Także robota idzie jak trzeba, odpukać. Działamy. Na pewno nagram coś z siewu, może z siewu też tych poletek, tych odmian jest sporo ogólnie w tym roku, no tych nasion też tam mam. Muszę sobie rozpisać, żeby się nie pogubić, żeby wiedzieć potem, co idzie na które pole, na którą działkę, ale to tam wiadomo, damy radę. No i tak jak mówię, w podsiewacz Podsiewacz idzie superfosfat, 200 kg na hektar, jednakowo na wszystkie działki. Także no też będzie trochę dowożenia, bo tam podsiewacz, z tego co kojarzę, ma tonę 200 pojemności w siewniku, więc no co 6 hektarów trzeba doładować. No i tak to wszystko u mnie wygląda. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się na razie i dajcie znać, czy wy siejecie kukurydzę, czy nie. Ja miałem jeszcze czekać, ziemia nieogrzana, ale no zapowiadają spore opady, także mówię minimum te 20-30 hektarów. Chcę zasiać do niedzieli, a potem zobaczymy, no te lekkie ziemie mogą jeszcze poczekać, myślę parę dni, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Teraz jest ciepło, dzisiaj w nocy u mnie 9 stopni, teraz już chyba 16, także no wiadomo, że ta ziemia, tak jak tutaj na piasku, dość szybko się nagrzewa. Dobra, nie przedłużam, trzymajcie się, do następnego i cześć!